Dice Plus to świat gier z polską interaktywną kostką, która podbija świat. Dzięki temu naszpikowanemu elektroniką kontrolerowi na nowo odkryjesz gry na swoim tablecie. Kostka łączy się przez Bluetooth z tabletami wyposażonymi w system Android i iOS. Dice Plus wygląda jak lekko powiększona, klasyczna, sześcienna kostka do gier planszowych. Jest perfekcyjnie wyważona i wygodna w użyciu także dla dzieci. Na uwagę zasługuje wyjątkowy design i innowacyjne, wielokolorowe, wyświetlane spod powierzchni ścianek cyfry. Kostką można bawić się przez dwadzieścia godzin na jednym ładowaniu baterii, więc nie ma obaw, że brak energii przerwie nam zabawę. Gniazdo micro U S B w ściance numer jeden pozwala na naładowanie urządzenia w czasie dwóch godzin. Przygodę z Dice Plus zaczynamy od pobrania na nasze urządzenie darmowej aplikacji Dice Plus Games. Uruchomienie Dice Plus odbywa się poprzez jej obrócenie górą do dołu. Jeśli pozostanie bez ruchu przez minutę, przejdzie w stan uśpienia. Dice Plus Games zawiera darmowy, startowy pakiet gier. Kolejne możemy dokupić. Dzięki rosnącej popularności Dice Plus liczba pozycji, które się tu pojawiają, jest coraz większa. Z Dice Plus korzystamy jak z tradycyjnej kostki. Toczymy ją i uzyskujemy wynik, który zostaje natychmiast bezprzewodowo przekazany do tableta. Ścianki kostki podświetlają się w kolorze pionka, który powinien wykonać ruch. Dzięki wbudowanemu akcelerometrowi oraz czujnikowi dotyku, kostka może być też wykorzystana jako nietypowy kontroler do gier, zamieniając naszą dłoń w joystick. Teraz w T-Mobile Dice Plus dostępna jest w atrakcyjnej ofercie wraz z tabletem Samsung Galaxy Tab trzy i dodatkową, edukacyjną grą Był sobie człowiek dla całej rodziny. Zapewnia ona nie tylko rozrywkę, ale jest też wyjątkowo przyjemną formą nauki historii. Grę pobieramy korzystając z usługi T-Mobile My Box. Znajdziemy ją w sekcji Polecane. Twórcy Dice Plus idealnie wstrzelili się swoim pomysłem w czas ogromnej popularności tabletów, ale i renesansu tradycyjnych gier planszowych. Nic dziwnego, że ten polski produkt podbija świat. W rosnącej bibliotece gier każda grupa graczy znajdzie coś dla siebie, zarówno na wieczorne spotkanie ze znajomymi, jak i niedzielny czas w rodzinie.